Cześć, witam wszystkich. Pucharek Roztapianie. I polega on na uwolnieniu dziesięciu asas- asasynów ze szczelin Helixa. Samych, um, samych szczelin w grze jest siedem, ale każda ze szczelin posiada nagrody. I tak mamy na przykład szczeliny, które posiadają trzy nagrody, mamy szczeliny, które posiadają dwie nagrody. I teraz wystarczy uwolnić, przejść wszystkie misje ze szczelinami, czyli tych siedem, i wtedy dodatkowo zrobić trzy szczeliny, powtórzyć trzy misje ze szczelinami. I w ten sposób będziemy mogli uwolnić dziesięciu asasynów. I tu jak widać właśnie y, trzeba zbierać y, punkty. Jest nam, jest, bodajże jest chyba sześćset punktów, żeby, żeby właśnie taki asasyn pojawił się nam na mapie. Wystarczy do niego podejść, jak widzieliście, i wcisnąć kółko. Tutaj mam, to są ostatnie trzy, które wam pokazuję. Możecie też zobaczyć, na czym dokładnie polegają te misje w szczelinach. To jest właśnie na zbieraniu takich danych i mamy dane, które mają dziesięć punktów, dwadzieścia i pięćdziesiąt. Te pięćdziesiąt będziemy, będziemy musieli trochę przystać na nich, czyli stanąć i poczekać, aż zostaną odkryptowane, czy odszyfrowane raczej, tak, żeby to ujmę to. Tak jak właśnie tutaj teraz widać. Mamy też jeszcze możliwość zabijania przeciwników, co będzie, każde zabicie przeciwnika to jest dwadzieścia punktów. Tutaj widzieliście już, jak uwolniłem drugiego asasyna, czyli tak w sumie dziewiątego już. I teraz będziemy już uwalniać tego ostatniego, to już jest inna misja ze szczelin Helixa. I tutaj właśnie będziemy biegać jeszcze, znaczy się zbieramy jeszcze te punkty, może macie możliwość zobaczenia, że to jest powtórzona misja, którą mamy naszego ducha i za nim możemy biegać lub, lub biegać tak jak chcemy. I jak będziemy biegać po jego trasie, to będziemy zbierać dodatkowe punkty, które widać właśnie u góry na środku ekranu. I tam jest też jeszcze dodatkowy bonus, ale to już w innym filmiku. I tutaj już ostatni nasz asasyn do uwolnienia, czyli ten dziesiąty. I pamiętajcie, możecie je powtarzać, te szczeliny, żeby zdobyć więc tych dziesięciu asasynów. Ja już wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem.